Na dobre i na złe odcinek osiemset siedemdziesiąty siódmy. Co nas czeka? Michał postanowi wybaczyć Olenie kłamstwo. Będzie ją wspierał w trudnym okresie. Bart będzie w złym stanie po udarze, nie odzyskując świadomości. Julka będzie przy nim czuwać, lecz w końcu załamie się. Pocieszenie znajdzie u Hani, przed nami osiemset siedemdziesiąt siódmy odcinek, Na dobre i na złe. Co wydarzy się w serialu? Michał pogodzi się z Oleną, gdy dziewczyna wyzna, że Artiom wymknął się ze szpitala i zaginął. Nie wiem, co mam ci powiedzieć. Nie wiem, co doradzić. Olena, ja nie wiem, jak się zachować, żebyś nie przyjęła tego źle. Jedyne, co mogę ci ofiarować, to wsparcie. I tego właśnie najbardziej mi trzeba. Tymczasem Bart przez kilka godzin po udarze nie odzyska przytomności, a Julka, czuwając przy ukochanym niemal non-stop, będzie o krok od wybuchu. W finale Burska się załamie, ale wsparcie znajdzie od razu u Hani. Byłam szczęśliwa. Kropka. To był taki cudowny czas. Potem zaczęliśmy się kłócić. A teraz, nic nie mów. Cicho. Spróbuj chwilę odpocząć. Muszę wracać. Zaraz wrócisz. Artur ma dobrą opiekę. Zamknij oczy. Chcę, żebyś pamiętała, że jestem przy tobie i możesz na mnie liczyć. Później lekarkę czeka za to trudna rozmowa z teściową, w tej roli Elżbieta Jodłowska. Wiem, że się rozstaliście. Powiedział mi, że wyprowadził się z domu. Powiedział, że to moja wina? Nawet jeśli nie powiedział, to ty tak myślisz, prawda? Daj spokój, daj spokój, ja, Artur miał udar. Każdy lekarz wie, co to znaczy. Nikt nie przychodzi dopytywać, co z Arturem, bo każdy lekarz wie. Jedyna nadzieja to czas. Trzeba czekać. Ale w tym czasie Artur w każdej chwili może umrzeć. A jeśli przeżyje, będzie bezradny jak niemowlę, najprawdopodobniej będzie kaleką. Kaleką do końca życia. Gdy Bart odzyska przytomność, badania wykażą, że ma poważne problemy neurologiczne, dokładnie, jak obawiała się tego Julka. Matka chorego sprowadzi w końcu na konsultację profesora Markiewicza, w tej roli Marcin Troński, nieświadoma, że obaj od lat są skłóceni. Artur nie powita jednak kolegi miło.